Dzień dobry, Ewa Tułacz. Witam serdecznie w programie Dziewczyny z Fortuną i już zapraszam do wspólnej zabawy. Zagadka jest tutaj już ze mną w studiu. Czego szukamy? Czegoś do jedzenia na literę B. Typowa zagadka rozgrzewkowa, więc liczę na waszą inwencję. Litera B. Rzadko grana. Biszkopt. Dobry pomysł, bardzo dobry. Przecież wszyscy znamy. Ale jeszcze nie z koperty, także czekam dalej. Dobry pomysł. Odpowiedź.
Halo?
Jaka odpowiedź? Proszę mnie słuchać w słuchawce telefonu.
Halo?
Tu mnie proszę słuchać. Jaka odpowiedź?
Buraczki.
Doczekałam się odpowiedzi. Jeszcze nie buraczki, ale to dobry pomysł. Zapisuję. I czekam na kolejny pomysł. Słuchajcie, to jest to, co często powtarzam, a o czym zupełnie zapominamy, żeby tych do wygrania. Ba, no możemy kupić w cukierni, ale możemy też upiec w domu. Trzy, dwa. Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Babeczki.
I czy to było trudne? No, chyba nie. Już dobieram się do odpowiedzi. Babeczki, no jasne, że tak lubimy i często jemy w cukierni i kupujemy i sami przygotowujemy. No nie możecie mi powiedzieć, że to było trudniejsze niż, nie wiem, boczniak czy na przykład biodrówka. No dobrze, kolejna zagadka. Słuchajcie, tylko bardzo proszę o tempo, chociaż, a, no tak, ja tu mówię o tempie, a tu widzę, że zagadka na spostrzegawczość.